Mam nadzieję, że mikrofon lodówki nie będzie zbierał, ale no jest też szansa, że będzie zbierał. Nie wymienię lodówki z tytułu tego, że po prostu nagrywam jakieś głupie filmiki na YouTube'a, a no jest jakiś taki konflikt. No lodówka działa, po prostu jest głośna. No. Taki skrót chciałbym zrobić tego, co się wydarzyło, tak? Bo najpierw mieliśmy ten, bo no raz, że mnie nie było, ale dwa, w międzyczasie się wydarzyły te wszystkie wydarzenia, tam zamykanie lasów, otwieranie lasów, celebracje z tym związane, więc początek tego całego lockdownu ja byłem na urlopie, więc ja obserwowałem wykresy. Myślę, że jak większość ludzi byłem troszeczkę podekscytowany, czy to nas pożre, czy nie pożre. Okazało się, że nas nie pożre. Znaczy to już taki spoiler alert dla kogoś, kto się dopiero dołącza do obserwowania <laughs> tego wszystkiego, że mamy się dobrze jednak, jako społeczeństwo chyba przetrwaliśmy. Ja cicho liczyłem, że być może będzie tak, że jedynymi ludźmi, co przetrwają, będą ludzie z IT i samotne matki i będziemy po prostu repopulować tą planetę. Dowiedzieliśmy się, co to są wykresy eksponencjalne, jak działają w ogóle epidemie, mnóstwo jakichś tam blog postów na ten temat, także można było sobie trochę przyszpanować. Jak ktoś miał jakiś background matematyczny, to nagle miał moment, że jego wiedza była komuś do czegoś potrzebna. Tak rzadko czyjaś matematyczna wiedza jest komuś do czegokolwiek potrzebna, <laughs> że nagle matematycy mogli troszeczkę pobrylować w środowisku. <laughs> Nagle się okazuje, że te szlaczki i te wszystkie tam jakieś dziwne rzeczy, które oni sobie zapisują i te wszystkie jakieś tam ich abstrakcje nagle mają jakieś zastosowanie, nagle ktoś się ich o coś pyta. <laughs> Także było fajnie, mieli swoje 5 minut, teraz już wydaje się, że znowu tam sobie wróćcie do swoich <laughs> zajęć, a my tu się zajmiemy znowu życiem. Te wykresy było fajnie obserwować, bo obserwowaliśmy jak gdyby epidemię w różnych stadiach, w różnych krajach, mogliśmy się tam przełączać. Nie, ja wariowałem z F5. Ja dużo tych wykresów się naoglądałem, sporo już wiem o tych wykresach, co one znaczą i tak dalej, bo to nie jest tak, że to są tylko jakieś tam graficzne reprezentacje, ale one faktycznie opisują jakieś zjawiska. Do tej pory no to tam wykresy to były raczej takie, że sobie tam fajnie robią ludzie, bo tam sobie w grafanie później patrzą i tak ci dzień mija, nie? A tutaj tak patrzyłeś i jednak jakoś byłeś w stanie łączyć to, co się dzieje na wykresach, z czymś faktycznym, a nie tam, że serwer dużo requestów dostaje i trzeba go chyba znowu zrestartować. No bo to głównie do tego w naszej branży <laughs> służą wykresy. Później już nawet jak nagrasz, to później jeszcze musisz 2-3 godziny to podocinać i tak dalej. No i dlatego mnie nie było. Dlatego mnie nie było, zmieniałem też pracę w międzyczasie. Dwa razy zmieniałem tą pracę, bo raz zmieniałem, żeby było lepiej, a drugi raz, żeby było gorzej. I no jestem teraz znowu w takim <laughs> W takim samym miejscu, w którym wydaje mi się, że <laughs> mogę poszukiwać jakichś gdzieś indziej jakichś drobnych radości. Co się ciekawego działo, że jak był ten cały lockdown i tam były te problemy z tymi Włochami itp., to mieliśmy tutaj taką w domu weekendową grę, czy Włosi siedzą w domu, gra się nazywała, tak, bo już Włosi powinni byli siedzieć w domach, bo tam już ta epidemia gdyby tak się w pewnym momencie rozszalała, że było od nich wymagane, żeby wręcz, żeby siedzieli w domach i tam żadne spacerki, tylko na taki prawdziwy lockdown. Nie tak jak w Polsce, że tam lockdown, ale tam do sklepu możesz, a tam coś tam możesz. Gra polegała na tym, że przeglądaliśmy sobie takie webkamerki i patrzyliśmy, czy Włosi siedzą w domach. I tam było takie nu, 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 jak jakiś tam Włoch wychodził, że ten, no nie, tam wiadomo, no nie będę od razu dzwonił na policję, natomiast no jakieś takie instynkty się pojawiały, żeby chęć ocalenia Włoch, tak? Żeby móc tam na wakacje pojechać, a żeby móc tam na wakacje pojechać, no to ci Włosi muszą tam przeżyć, jak gdyby. Na pewno twórcy gry Plague Incorporated to trochę się cieszyli, trochę się smucili, myślę, z tego wszystkiego, bo na pewno w jakimś całkiem sporym stopniu przychodziki z gier, które były związane z takim apokaliptycznym klimatem, a zwłaszcza z takim pandemicznym klimatem jak Plague Incorporated, to na pewno ci deweloperzy to tak mieli troszkę, no, że szkoda, że koronawirus, ale takie to <laughs> dolarami sobie ocierali łzy. No fajnie, fajnie, bo to gra jest spoko, ja sobie też odświeżyłem od razu tą pozycję, też sobie chwileczkę tam pograłem, pomutowałem tego wiruska. Zaskakujące jest to, że tak naprawdę ten wirus się dość szybko rozpowszechnił, że tak zawsze w tej grze był problem tam się dostać na Islandię, w jakieś takie miejsca, tak tutaj w ogóle zero problemów. Ten wirus był taki, widać, że tam jakiś doświadczony gamer Plague Incorporated coś tam przy tym majstrował. Jedną z ciekawszych takich teorii było, że było laboratorium tam w tym całym Wuhan, które miało logo takie jak Umbrella Corporation, tylko w innym kolorku. Fajnie, fajnie, podobają mi się takie, to później się okazało, że nie do końca prawda na to, co się dzieje w świecie. No, Stany otworzyły olbrzymi serwer GTA teraz, chyba w Minneapolis, także można tam się zalogować, można sobie pograć, można sobie tam coś zlutować, nie ma żadnego problemu. Sprawa oczywiście jest bardziej skomplikowana i nie <laughs> chcę się wypowiadać, żeby się wrzucać na jakieś pożarcie, po której stronie tego wszystkiego stoję. Z perspektywy Polski ta cała sprawa w Stanach nie ma żadnego znaczenia i generalnie waśnią się tylko jakieś tam strony konfliktu i ludzie, którzy byli zwaśnieni od dawna i mieli troszeczkę inną percepcję na życie i mają troszeczkę inną optykę ogólnie postrzegania rzeczy i po prostu te wydarzenia spowodowały, że teraz chcą się dzielić tymi swoimi opiniami, tak? No, tak jak ostatnio mówiliśmy, no to tak, no krzewią opinie, no. <laughs> Natomiast no, cała sprawa jest smutna. Tak zupełnie z ciekawości, Sprawdziłem sobie tą sprawę tego chłopaka z Wrocławia, co tam Bogu ducha winny, gdzieś tam zatrzymany na komendzie. Najpierw go troszkę podtorturowali, żeby jednak zeznał, że jest winny, no bo wiadomo, że każdy niewinny <laughs> człowiek jest od zeznania o parę policyjnych batów, więc <laughs> też taką technikę, jak gdyby, która zwykle działa, że niewinni ludzie się przyznają, po prostu wykorzystano i tam. No ten chłopak się nie przyznał, nawet paralizator nie pomógł, no i niestety chłopak zmarł. Natomiast cała sprawa jak gdyby spowodowała, że postanowiłem się bardziej zapoznać z efektami tego wszystkiego, tak? To znaczy, no jak wymiar sprawiedliwości jak gdyby odniósł się do tamtych wydarzeń, no i wymiar sprawiedliwości odniósł się tak, że ten, co użył paralizatora, dostał 2,5 roku więzienia, a reszta dostała po 2 lata. Człowiek był zupełnie niewinny, więc mamy sprawę znacznie bliżej, znacznie bardziej jakieś takie rezonujące, przynajmniej w naszym społeczeństwie, i zupełnie się tym nie interesujemy. Natomiast gdy sprawa dzieje się za oceanem, gdzie właściwie nasza opinia, jakakolwiek opinia kogokolwiek z Polski <laughs> nie ma żadnego znaczenia. Wydaje się, że Stany jak gdyby dostały pierwszy mały problem do rozgryzienia i nie do końca sobie z nim poradziły, więc wymyśliły sobie większy problem do rozgryzienia. Także no ja bym im jakby kibicował, żeby rozgryźli i ten mniejszy, i ten <laughs> większy problem. Tak w ogóle najbardziej mi z tym, bo dużo takiego pozytywnego encouragementu było i że tam ludzie, że fajnie, że ten, że kiedy nagrasz coś i w ogóle, ale były też słowa krytyczne. Siostrzenica Ewelinka, no niestety, no wujka w samo serce nożem dźgnęła, że tam z jakimiś takimi żartami, że o 300 wyświetleń, o 24 subskrypcje. Dla mnie to była sława, która przerosła wszelkie moje oczekiwania. To zupełnie nie ukrywam tego, że to w sensie ten, nie żeby mi sodzówka do głowy uderzyła, ale że tak miałem, że wow, a tutaj jakiś kurczę bachor przyjdzie i zacznie się naśmiewać ten. Ja wiem, gdzie ty do szkoły chodzisz, tak? Także sobie uważaj, bo wujek może przyjść do szkoły i chce, żeby ci siary wujek narobił. Także tam się pilnuj, dziewczyno. Jak bezpośrednio się to na naszą pracę przełożyło? No nie widujemy się w pracy. Większość ludzi jak gdyby wybrała ten fach, żeby nie musieć się komunikować za dużo z ludźmi. Ja osobiście zawsze byłem fanem jak gdyby takiej komunikacji biurowej. Biuro też jest zwykle dobrze przystosowane do tego, żeby trochę tego czasu wytracić. Nigdy nie byłem specjalnym fanem work from home. Zawsze mówiłem, że z domu praca w gówno się obraca. Smutnym aspektem tego całego takiego work from home teraz globalnego jest to, że straciliśmy work from home jako taka forma L5, że zawsze się tam work from home brało, jak tam jakiś remoncik był w domu do zrobienia, jakiś fachowiec tam przychodził, coś tam trzeba było załatwić na mieście, to wtedy work from home było i tam wiadomo, że tego dnia się raczej tak nie pracowało.
Natomiast teraz work from home jak gdyby jest tożsame z pracą, więc tak przestało mieć taki pozytywny wydźwięk i też nagle inni ludzie zobaczyli, że to nie jest taki raj na ziemi, bo to wszyscy ludzie na początku chcieli mieć work from home, jak przyszło co do czego, to nagle cała Polska utonęła w problemach, bo jak tu, no mnóstwo artykułów. Jak ci ludzie mogą sobie, no wiadomo, IT jest świetnie przystosowane do work from home. Tego typu rozwiązania funkcjonują już od dość dawna. Są firmy, które tylko w ten sposób funkcjonują. No, większość różnego rodzaju miejsc pracy, które musiało przejść na ten work from home, no to czuło ten ból i nagle te dzieci w domu i tak dalej. No na wszystko jest jakaś odpowiedź, tak? No wystarczy nie mieć dzieci i nie ma nagle tego problemu. No ale to jest też tak łatwo mówić, a ciężej jest pozbyć się dzieci. No tak zauważyłem. Co jeszcze jest z tym work from home takiego ewidentnie nieprzyjemnego? To to, że się stałem dużo efektywniejszy w pracy, że biura są zwykle przystosowane do tego, żeby trochę tego czasu gdzieś tam stracić, że tam toaleta jest troszkę dalej, do kawy się kawałek idzie, to jak idziesz do kawy, to tam mijasz kilka pokoi, no to tam warto zajść, pogadać, no jakoś tak się kręci życie, a teraz właściwie to życie to wstaję rano, odpalam komputer i pracuję przez te 8 godzin, powiedzmy, nazwijmy to. Natomiast to życie jakoś tak zubożało zdecydowanie, zastępujemy je różnymi innymi jakimiś inicjatywami. Zacząłem więcej wychodzić na dwór, więcej na spacery i tak dalej. Myślę, że to duży wpływ miało to, że te spacery i ten wysiłek fizyczny to miałem wcześniej załatwiony dojazdami do pracy. Bo tu musiałem zjechać tam ubrać, zjechać do hali garażowej, później z tej hali garażowej pojechać, no tam samochodem, ale no to i tak jest wysiłek fizyczny, no tam kręcisz tą kierownicą, to tam trochę się tych kalorii tam powytrąca, trochę ruchu, trochę takiego sportu, nazwijmy to. Wysiłku fizycznego już właściwie nie miałbym nic, więc tam zacząłem jakby uczestniczyć w takich, powiedzmy, spacerkach. Zabawa jest prosta, polega na tym, że gdzieś sobie idziemy i grę całą rozpoczynamy od tego, że mówimy sobie, że pójdziemy tam i z powrotem wrócimy, nie? I to już. I to jest nawet przyjemne. Zauważyłem jeszcze takie ciekawe interakcje społeczne, że ludzie, którzy byli tacy troszeczkę bardziej zaizolowani i ludzie, którzy tacy trochę bardziej proczłowiek, tacy bardziej ekstrawertyczni, to poszli zupełnie w dwie strony w trakcie tego lockdownu, że ci tacy bardziej ekstrawertyczni to się w ogóle tam zamknęli i było im bardzo smutno i w ogóle, ale tam siedzieli w tych domach, a tacy ludzie bardziej troszeczkę introwertyczni, tacy, którzy aż tak nie szukali tego kontaktu, to To zaczęli właśnie wychodzić, nie? Że oni właśnie zaczęli... No i ja widzę po sobie, że tam zaczęliśmy się ze znajomymi gdzieś tam umawiać potajemnie, że się gdzieś tam spotkamy przypadkiem niby, że będziemy przechodzili, ale tak wyjdzie, że w podobnym czasie i sobie chwilę pogadamy. Znaczy, nie chodzi o to, żebyśmy się tu teraz oceniali, tak? Bo to każdy ma jakieś tam występki na sumieniu, tak? Że tam maseczkę lekko z nosa zsunął, że tam wszedł do lasu, jak było zakazane. W pewnym momencie mieliśmy po prostu tutaj martial law, takie, które było tak ostre, że ciężko było nie łamać jakichś zasad tego martial law, więc no, pohamujmy się z ocenami. Dwa to było i tak już pod koniec, że tam już właściwie następnego dnia już ogłosili, że już można chodzić normalnie. Myślę, że higiena ogólnie ludzi dość mocno ucierpiała, że to w ogóle myślę, że nie tylko IT, że to nie tylko ludzie z branży jakoś tak, ale w szczególności. Znaczy ja tak jak wcześniej jeździłem do pracy, to tam co jakiś czas się starałem jednak wziąć ten prysznic, bo to no, nie wiadomo, czy ktoś za blisko nie podejdzie, ktoś coś tam będzie, coś tam ktoś będzie chciał od ciebie, podejdzie ci do biurka, no to nieprzyjemnie jest, jak jakiś taki odorek się unosi. A teraz no to już w ogóle bajabongo, w sensie, że nie wiem, kiedy będę brał prysznic, zupełnie mnie to nie interesuje. To właściwie już takie sobie zakłady robię, że może się jutro umyję. Już tak czuję potrzebę, ale w sumie po co, tak? Dla kogo ja mam to robić? Na początku było tak, że tam wszyscy kamerki włączali i w ogóle, a już tam po tygodniu, po dwóch już coraz mniej ludzi chciało kamerki włączać, ludzie tak, że tak powiem, pęcznieli coraz bardziej, że ten alkohol, że ta samotność, że to wszystko powodowało <laughs> i że zamknięcie w domach powodowało, że ludzie coraz bardziej wyglądali jak jakieś takie <laughs> smutne wersje siebie. Także też się porobiło tak, że są takie jakby dwie grupki teraz, widzę na kamerkach, że jedni ludzie tak dbają o siebie i tam nawet koszulę założą czy coś tam, nie wiedzieć po co to komu, ale robią jakieś takie gesty. I druga grupka to są już tacy ludzie, którzy tak uznali, że spojrzeli na zdjęcie Charlesa Mansona i uznali, że tak, nie? Że tak chcę wyglądać, że to będę ja niedługo. No nie wiem, no troszkę, znaczy mnie to ani ziębi, ani grzeje, nie? Ale myślę, że części ludzi po prostu trochę tak siadają na psychę, że to jest niefajne, co robicie i że moglibyście tak czasem troszkę wyglądać, że tam jakieś coś tutaj sobie rozsypać, czy coś tam czymś się ubrudzić, że już naprawdę nie mamy przed kim szpanować, tak? Jeszcze w biurze to mogliście się popisywać, że macie fajnie wyprasowane koszule, ale już na kamerce wideo to już naprawdę w sensie, no to gdzieś są te granice. No. Kandydaci na prezydenta już teraz właściwie widzę, że tam w domach siedzą i w swetrach nagrywają jakieś filmiki na YouTube'a, bo właściwie po co oni się mają tam ubierać w jakieś fraki, żakiety i inne rzeczy.
Także też się zastanówcie nad sobą, czy to jest sens w ogóle, bo niektórym ludziom może się zrobić po prostu zwyczajnie przykro. Z work from home mnie osobiście irytuje, że dostali to teraz wszyscy, że to teraz nie pachnie takim przywilejem, że wcześniej to było tylko tacy ludzie, którzy rzeczywiście w IT pracowali, że mogą z domu i to tam było, innym ludziom trzeba było tłumaczyć, dlaczego ci ludzie mogą z domu pracować, że to tak mają po prostu robotę zorganizowaną, że to nie ma znaczenia, czy oni są w biurze, czy nie są w biurze. I tamci ludzie mieli jakiś ból o to. Natomiast teraz wszyscy to dostali i to troszeczkę, ten przywilej troszeczkę stracił tak na takim znaczeniu, myślę, dla nas. Że mnie troszeczkę boli to, że inni ludzie też już tak mogą jak ja. Jak już ktoś w ogóle teraz w ogłoszeniach pisze work from home, to tak jakby pisał, że pensję wypłaca, że właściwie o co chodzi, że Facebook i Twitter, wydaje mi się, że wydały dokumenty i takie oficjalne stanowiska w tej sprawie, że już żaden pracownik nie będzie nigdy zmuszony, żeby przyjść z powrotem do pracy i że będą mogli pracować tak, jak pracują. Więc podejrzewam, że tego typu decyzje wpłyną jakoś na branżę i że większość branży będzie teraz się jak gdyby funkcjonowała wokoło tego. Jak to wyjdzie w praktyce? Bo chcąc nie chcąc dojdziemy do momentu, w którym pewne decyzje będą zapadały być może w biurze i ludzie, którzy będą w tym biurze, będą w nich uczestniczyli, a ludzie, którzy nie będą, nie będą uczestniczyli. Na pewno to jest jakaś rzecz, która się będzie teraz dopracowywać, tak? Przez najbliższe miesiące. Artykuł, który być może w przyszłym tygodniu omówię, jest, no... Ja byłem przerażony, jak to zobaczyłem. Ale to tak tylko zostawiam, że jest coś, co dało radę mnie przerazić. Z tymi filmikami jest trochę problem, bo ja muszę być w dobrym nastroju. Miałem teraz taki rok, że zmieniałem 2 razy pracę, teraz być może troszeczkę będzie spokojniej, może przez rok nie zmienię pracy, tak bym zakładał przynajmniej. Natomiast no to był trochę efekt tego, że byłem, bo zawsze jak w nowej pracy jesteś, to musisz ludziom udowodnić, że tam generalnie nie w kaszę dmuchał jesteś człowiek i tak dalej, więc tam się raczej głupotami nie zajmujesz i raczej tak twoja energia mentalna się skupia wokoło tego udowadniania. Zobaczymy. Fajnie by było, jakbyście też tam coś zapodali jakimś tematem, bo to wtedy jakiś taki się feedback loop tworzy między nami, że tam jakieś powstają jakieś tematy do omówienia, jakieś wątpliwości, które mógłbym rozwiać, to na pewno się zastanowię, spróbuję, żeby to było troszeczkę częściej. A w momencie, gdy tam już zaczynam nabierać iluś tam wyświetleń, to wiem, że to nie są moi znajomi tylko. To znaczy to są ludzie, którzy być może gdzieś tam mnie widzieli i być może mnie skądś tam znają, natomiast to nie są tacy jacyś <laughs> moi znajomi, z którymi możemy porozmawiać odnośnie tego, więc to jest troszeczkę taki stresujący też aspekt tego, który na pewno ma wpływ na to, że się to wszystko poprzesuwało. No ale zobaczymy, może wrócimy. Jeden filmik na rok to jest ten, może Patronite'a założę. O, że jak będzie Patronite na przykład, to nagram jeden na kwartał, nie? Że to by była super, super sprawa. Że tam jakby się w Patronite 1000 ludzi zrzuciło po 100 zł, tak? To jest w sumie niewielka kwota, jeżeli mówimy o branży IT, że tam co to jest tam 100 zł komuś miesięcznie na Patronite'a. To by był filmik mur beton na jeden na kwartał. Więc tak.